Tak, Transformacja 4. Mogę się? Będzie antologia. Leopold No ten, co z młynem pisał. Ja to czytałam w liceum. Ja tak sobie. No.
Mariusz?
No.
Tam będzie po środku, tak?
Dobra, ja to będę...
Bo jako licealistka to wiesz, to było nie najważniejsze.
Damy radę.
Wtedy była moda akurat, nie? No, tak.
Dla mnie zrobić to nic nie.
No to prawda, że akurat to zapamiętałam. Tak.
Mamy też inne miejsca.
Tam
No super, bardzo.
To tak jak widziałam,
Dobra, ciągnie 6 megabitów na sekundę. Spokojnie. Piątka
Masz rację, masz rację.
Także damy radę.
Tak.
Tylko słuchaj, ja mam pytanie jest takie, jak skończy się to, zaświecić czy zgasić?
Tak.
Gdzie chcesz?
Bo nic nie będzie. Chodzi o to, żeby tutaj z przodu. A może też tutaj gdzieś z tyłu siedzieć.
To dużo, na to.
Za moich czasów.
Czyli ja się przesiądę. Ja mogę tam, bo tam jest
Też.
Nie, no nie, tylko żebyśmy chyba jeszcze Łukasz dojdzie, no to nie ma.
Marcin? Marcin? Mogę cię poprosić o sekundę? Tak.
No wiesz. A, tam.
Tak. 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 Tak.
No
Jasna sprawa. Tak.
Też Aleksandra Jabłonowski, Aleksander Jabłonowski, odkrycie Polsce. Podobne rzeczy
Dzięki za...
Też niesamowite. Nie. Nie, taki bardziej średni wiek plus.
No więc
Takie mniej uczone niż Braun, ale takie, że wiesz, ja bym to
Trzy
takie konkretne w firmach różnych, tak, w różnych firmach,
Przez niego prędzej czy później, to znaczy jak nie sam, na jaki kwadrans
Tak, też taką
Mieli taką tendencję.
Przygotował się. No, byłam.
A te światła?
Które? To się wyłączy.
To my
Na końcu albo tutaj.
Albo aha, one się też pokaż.
To można też posłuchać, niemniej jednak trochę tak.
Ktoś się wpiął do dźwięku, czy nie?
Co?
Ktoś się wpiął do dźwięku?
No, wpięliśmy się.
Co?
Tak, wpięliśmy się do dźwięku.
Ale pobierasz, czy...
Mamy...
Czy nie ma możliwości się podłączyć?
No teraz na razie nie masz gdzie.
Co?
Teraz nie.
Jak teraz? Czy kogo nie? Czekaj, tam rzucę okiem może.
Wszystko masz, ale...
Oczywiście w tej chwili do gimnazjum
Ale to nie, tamtędy chodzić.
Myślę, że nie ma problemu, ale
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Nie
Środku, bo nikt nie nagrywa ze środka.
Szczęść Boże. Witamy Państwa serdecznie. Witamy też naszego głównego prelegenta i reżysera Grzegorza Brauna. Szanowni Państwo, poproszę, żebyśmy wstali i jeżeli możemy, w intencji ojczyzny jedną modlitwę odmówimy, bo to jest właśnie ten odpowiedni ku temu czas. Pomodlimy się Zdrowaś Mario, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna,
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pięknie dziękujemy. Jak po modlitwie jesteśmy, to kilka ogłoszeń parafialnych. Ja je dwa razy powtórzę, bo trochę jest dat, a bardzo byśmy chcieli, żeby Państwo się włączyli te kwestie, które podejmuje pobudka Grzegorza Brauna, a szczególnie ten klucz wrocławski, ponieważ mamy kilka dla Państwa propozycji, zatem pokrótce je przedstawię. Bardzo ważne wydarzenie będzie miało miejsce już w poniedziałek, to jest 30 maja na ulicy Staszica 4. Spotkamy się tam z wykładowcą Uniwersytetu Papieskiego, który jest zlokalizowany w Rzymie, Angelicum. I prelegentem będzie bardzo Ważna postać, mianowicie ojciec Jacek Maria Norkowski. Jest to osoba, która podnosi, wydaje się, bardzo ważny temat, mianowicie kwestię tego, kiedy kończy się życie ludzkie. Główna teza, nad którą będziemy się zastanawiali, dotyczy tego, czy istnieje coś takiego jak śmierć mózgowa. Śmierć mózgowa, gdy jest
Wtedy jest możliwość przekazywania przez jednych ludzi swoich narządów innym osobom w celu ratowania. Natomiast tutaj pytanie główne jest, czy my nie dokonujemy mordu na tej pierwszej osobie. Więc to już w najbliższy poniedziałek. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Te informacje zostaną rozesłane dla tych osób, które podzielą się z nami swoimi mailami, tak? Ewentualnie telefonami. Wtedy dostaniecie Państwo też informacje SMS-em. I tutaj panie przejdą się po prelekcji filmu i bardzo poprosimy o wpisywanie się na taką grupę mailingową i telefoniczną. To jest pierwsze spotkanie. Natomiast drugie spotkanie to będzie 9 czerwiec. 9 czerwiec spotkamy się na ulicy Inowrocławskiej 56 i tam tutaj już jest taki cykl troszkę uformował się spotkań dotyczących broni. Więc jak ktoś chce już naprawdę w praktyce zająć się tym tematem, to będziemy mieć odpowiednich ku temu prelegentów i będzie można się zaznajomić z tą kwestią, jakże ważną w tych takim niebezpiecznych naszych czasach. Czyli to 9 czerwca, natomiast 18 czerwca z kolei to już będzie trzeci organizowany przez Pobudkę turniej strzelecki. Dzięki takiemu stowarzyszeniu Colt Oława rzeczywiście jakoś tak te turnieje nam się rozkręciły, to już będzie trzeci. Zapraszamy wszystkich chętnych, ale miło nam będzie, jeżeli będzie to, że tak powiem, będziemy mieć dużo zgłoszeń, no to w pierwszej chwili będziemy nowych członków Pobudki delegować na ten turniej strzelecki, więc serdecznie zapraszamy na to nasze poniedziałkowe otwarte spotkanie Klucza Pobudki, które właśnie będzie na ulicy Staszica 4. Następnie 2-3 lipca, to też warto wspomnieć, bo jesteśmy głównymi organizatorami takiego pierwszego ogólnopolskiego turnieju strzeleckiego dla kluczy z całej Polski. To też będzie wydarzenie głównie dokonywało się w Oławie. Też dziękujemy, bo jest tutaj silna reprezentacja klucza Pobudki z Oławy. Natomiast chciałbym jeszcze zaznaczyć, że przy wejściu jest też stolik, na którym będzie można podpisać się pod projektem ustawy antyaborcyjnej. Bardzo nam zależy na tym, żeby zebrać odpowiednią ilość tych podpisów, bo jak Państwo wiedzą, no kwestia jest niezwykle priorytetowa i teraz wszystko rozstrzyga się na naszych oczach. Czy Polska powędruje w dobrą stronę, czy tak jak jest w objawieniach które zostały przekazane siostrze Faustynie, no nie zejdziemy z tej niewłaściwej ścieżki i jakoś ściągniemy na siebie kolejną karę Bożą właśnie za grzech zabijania tych osób najbardziej niewinnych. Tyle tych ogłoszeń, takich parafialnych na początku. Natomiast jeszcze jest jedna sprawa, mianowicie przy wejściu można nabyć sobie literaturę patriotyczną, żeby poszerzyć swoją wiedzę i jakby uzbroić się intelektualnie i żeby móc stanąć do boju o naszą Polskę i o Boga. Panie Grzegorzu, rozumiem też jeszcze
Ja się jeszcze do tych ogłoszeń przyłączam z moją serdeczną zachętą i rekomendacją. Miałem okazję słuchać ojca Norkowskiego, bo to jest, jeszcze raz przypomnijmy, gdzie i kiedy?
30 maja
30 maja
naprzeciwko kościoła Bonifacego, ulica
vis-a-vis kościoła świętego Bonifacego przy Staszica 4. Mowa będzie o ni mniej, ni więcej zagadnieniu śmierci mózgowej. To, co jest w tej sprawie pasjonujące i czego nie wiedziałem przed kontaktem z prelegentem ojcem Norkowskim, że otóż śmierć mózgowa, proszę Państwa, wszystko na to wskazuje, jest kategorią z dziedziny decyzji politycznych, a nie odkryć medycznych. Tak? To nie był przełom w medycynie, to był moment, w którym podjęto pewną decyzję polityczną. Kiedy to międzynarodowe organizacje zaczęły posługiwać się tą kategorią i znalazła ona następnie prawo obywatelstwa w praktyce medycznej na całym świecie. Druga rzecz, która bardzo utkwiła mi w pamięci z tego kontaktu z wybitnym prelegentem, który, jak o tym była mowa właśnie, generalnie związany jest z papieską uczelnią Angelicum w Rzymie. Otóż dowiedziałem się od ojca Norkowskiego, że czego naiwny świecki laik nie wiedziałem, nie rozumiałem, że otóż nie dokonuje się transplantacji organów pobranych z ciał martwych osób. Tak? Nie ma czegoś takiego. I do tego potrzebna była kategoria śmierci mózgowej. A więcej, no bo ja tutaj rzucam właśnie pewne skróty prostackie, a na pewno prelegent 30 maja to wszystko ciekawie i w niuansach Państwu zarysuje. I co jeszcze? No i jeszcze ten turniej strzelecki, wiecie Państwo, ogólnogalaktyczny turniej strzelecki Pobudki, 2-3 lipca w Oławie. Ważne zastrzeżenie, uściślenie, że w samych zawodach wezmą udział Zawodnicy reprezentujący ukonstytuowane klucze pobudki, ale kibice mogą być także budzikami niezrzeszonymi koniecznie w klucze, więc wszystkich zapraszamy. Tyle było ogłoszeń parafialnych. Mamy tutaj do obejrzenia film dokumentalny. Bardzo się cieszę z Państwa tak licznej obecności, bo to będzie w miasteczku Wrocławiu projekcja prapremierowa filmu Transformacja od Lenina do Putina części czwartej. Część czwarta już gotowa od paru miesięcy, ale świeża, zważywszy, że do tej pory tego filmu nie emitowała żadna telewizja, nie ukazał się on na płytach, gdyż w ogóle dzieje tej produkcji są skomplikowane, bo to jest produkcja prawdziwie prywatna. Tego filmu nie zamówiła żadna telewizja reżimowa, zwana dla zmylenia przeciwnika, czyli państwa publiczną, ani żadne ministerstwo, ani żadna fundacja. To jest prywatne przedsięwzięcie i stąd bardzo proszę o cierpliwość i lekturę baczną napisów tyłowych tego filmu. Na ogół wszyscy już trzaskają krzesełkami, wstają, wychodzą, kiedy idą napisy tyłowe, ale tam właśnie pojawiają się nazwiska tych wszystkich ludzi, którzy się przyczynili do tego, żeby film powstał, bo film nie jest pracą, nie jest dziełem jednostki, film jest dziełem kolektywu. Bardzo trudno jest zrobić film w pojedynkę, a nawet jak się go zrobi w pojedynkę, to nie ma mowy o tym, żeby on nabrał kształtu ostatecznego i żeby poszedł w ludzi, jeśli inni w tym nie dopomogą. Więc rekomenduję Państwu z dumą ten film, jeśli nie z innych powodów, to właśnie z tego, że to było przedsięwzięcie prywatne, czyli Państwo nie zapłaciliście z góry, nie zostaliście skasowani przez system wyzysku fiskalnego i nie przepompowano tych pieniędzy przez jakieś ministerstwo, które ma siedzibę w kradzionym pałacu przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie, tylko tak po prostu z woli wolnej i nieprzymuszonej w szeregu rodaków ten film powstał. Cykl od Lenina do Putina. Pierwsza część opowiadała o dziejach projektu sowieckiego, bolszewickiego, upowicia, o Rosji Lenina, Trockiego, Stalina. Druga część opowiadała o wielkich planach i wielkim krachu Stalina w II wojnie światowej i o niedoszłej III wojnie światowej z przełomu lat 40. i 50. Trzecia część opowiadała już o chruszczowszczyźnie, czyli właśnie kolejnej transformacji sowieckiej, a część czwarta to jest Breżniewszczyzna, Breżniewszczyzna schyłkowa oraz czasy ostatnich sekretarzy, to co w połowie W połowie lat 80. Mądrość i dowcip ludu moskiewskiego nazywał wyścigami na lawetach, bo w odstępie niewielu miesięcy nastąpiło kilka pogrzebów pierwszych sekretarzy na Placu Czerwonym. Transformacja. Piąta część cyklu opowiedziałaby właśnie o tym, co na nasz użytek nazwano transformacją ustrojową. O wydarzeniach przełomu lat 80., 90. No, na razie to jest pieśń przyszłości, ale i z oglądania tych poprzednich części możecie Państwo mieć taki pożytek, że one pokazują, jak mi się zdaje nieskromnie, pewne stałe warianty gry, pewne modele, pewne stałe chwyty używane w polityce przez władzę sowiecką, ale jak łatwo zauważyć, nie tylko sowiecką. Myślę, że historia tutaj opowiadana niesie też bardzo silne analogie do współczesności i o tych analogiach współczesnych powiem kilka słów po zakończeniu projekcji. Zapraszam Państwa, kto jeszcze nie wyłączył telefonu komórkowego, teraz jest moment, żeby to uczynić. Projekcja potrwa niespełna godzinę. Proszę uzbroić się w cierpliwość. Do usłyszenia po projekcji.
Jeszcze jedna informacja, jeżeli można. Organizatorem dzisiejszego spotkania jest Wrocławski Klucz Pobudki i tak jak już wcześniej wspominałem, w poniedziałek będzie takie otwarte spotkanie właśnie na Staszica 4 o godzinie 19, więc serdecznie tych Państwa, którzy chcą się włączyć w działalność, czy to w kwestii szkoły, czy też przywracania mszy trydenckich tutaj na Dolnym Śląsku, ewentualnie zajmuje się kwestiami ekonomicznymi lub też, jak Państwo widzą, chce się zapisać do zawodów strzeleckich. Bardzo serdecznie zapraszamy jutro w poniedziałek na godzinę 19. To może tyle i zapraszamy na film.
Pewnie głośniej, jeśli można. Da się głośniej?
Damy, damy proszę.
Głośniej?
Już. Dobra. Może ostrożnie.
Że jest najgorsza.
Potem robi.